Jesteśmy na zagrodzie dziczej na Słowacji u Martina. Przeprowadzamy warsztaty pracy psów. To są głównie psy z mojej hodowli, z laborówki. Za chwilę puścimy Huncwota. To jest pies, który nigdy nie miał styczności z zagrodą dziczą. Na jednym polowaniu puściłem go dosłownie na jeden miod i biegał gdzieś tam za jeleniami. Ma 10 miesięcy, no i sam jestem ciekaw, czy podejmie pracę na dziku, czy nie.
Dobrze, Huncwot, dobrze, dobry pies.
Dobry pies, dawaj.
Do mnie! Chodź tu, chodź do mnie, starczy. Chodź.
Jak są dziki, wiesz, nie ruszy, bo wie, że to jest podkup. No. A teraz robiłem z nim szkolenie na ASF. Ma certyfikat, no i niby mogę z nim szukać, wiesz. No a co?
Dawaj tak.
Strachu nie ma.
Dawaj go. Tak, a tak. Dawaj go. Dawaj, dzikościa. Dawaj go tak, dobry.
Idzie na ostro.
Tak. Dawaj go, tak, dobry pies.
Dawaj go. Dawaj go, Riku, tak. Dawaj go, tak. Dobry pies, tak. Tak, brawo, dawaj go. Dawaj go. Dawaj go, Riku. Dawaj, dzikoś. Dawaj, dzikoś. Dawaj, dzikoś. Dawaj go. Dawaj go. Bierz go. Daj dzika. Daj dzika. Bierz. Bierz.
Dzięki uprzejmości Martina jesteśmy na zagrodzie dziczej na Słowacji. Jesteśmy na warsztatach psów. Tak się złożyło, że ja organizuję te warsztaty. To są głównie ogary. Ogary z mojej hodowli. No, cały pomysł powstał z tego tytułu, że razem z właścicielami psów, które wyszły z laborówki, no, chcieliśmy sprawdzić po prostu ich poziom w pracy na dzikach. No, ogar polski nie jest psem typowym dzikarzem. To jest pies gończy. Pies gończy, który pracuje na jeleniach, wcześniej na zającach, ale też bardzo dobrze sprawdza się na dzikach, więc praca ogara jest charakterystyczna. To jest pies, który kontroluje rozumem swoją pasję, ja często to podkreślam. Dlatego też jest ostrożny na dzikach i Na przykład w stosunku do innych ras mamy bardzo mało cięć, bardzo mało korzystamy z pomocy weterynarzy, bo te psy po prostu racjonalnie oceniają swoje szanse przy czarnym zwierzu. Takie warsztaty no, robimy, tak jak wspomniałem, na Słowacji, ponieważ w Polsce zagrody dzicze w wyniku działalności szkodliwej polityków no, zostały zamknięte. Jak zwykle emocje wygrały z rozumem. To się bierze z niewiedzy i ze złej woli. Więc paradoks polega na tym, że polskie psy myśliwskie, czy to ogary, czy gończe polskie, które są naszym dziedzictwem narodowym, niematerialnym, musimy szkolić u Słowaków i w ościennych krajach. Polska jest pełna paradoksów, jeśli chodzi o łowiectwo. Jesteśmy też jedynym krajem, w którym dzieci na przykład nie mogą polować, co jest zamachem na władzę rodzicielską i na podwaliny naszej cywilizacji. Także dobrze, że mamy kolegów na Słowacji i dziękujemy serdecznie, że możemy tutaj dzisiaj być. Dziękuję. Zagroda dzicza jest takim miejscem, który pełni rolę szkoleniową. Jest bardzo istotna siad ze względu na szkolenie młodych psów. Głównie przychodzą tutaj młode psy, ponieważ dorosłe psy nie mają takiej potrzeby. One polują i każdy z nas wie, jak pracują. Natomiast młody pies musi się zaznajomić z dzikiem, chociażby po to, żeby na realnym polowaniu no, nie mieć kłopotów przez brak doświadczenia, prawda? Więc no, to jest jedyna wymarzona okazja, żeby w takich laboratoryjnych warunkach... Grzmotek, siad, siad! Żeby w takich laboratoryjnych warunkach no, móc ocenić sobie swoje własne psy, co też ma jakby taki walor dotyczący kwestii hodowlanych, prawda? No bo na tej podstawie jestem w stanie selekcjonować psy, które rokują jakieś nadzieje na użytkowość. Siad! Zostań! Zostań! Siad! Siad! No, a to jest grzmot, akurat jest bardzo pobudzony, bo to jest dorosły pies polujący. On przyjechał tutaj w roli instruktora tylko i wyłącznie, ale widzę, że emocje zwyciężają w nim w tym momencie i jest bardzo pobudzony. Także zagroda no, nie jest takim miejscem, gdzie stereotypowo podchodzi się do tego w ten sposób, że ludzie, którzy nie mają pojęcia o łowiectwie, twierdzą, że no, źli myśliwi przychodzą pastwić się nad dzikami. To nie ma nic z tym wspólnego i to jest widzenie lansowane przez media lewicowo-liberalne po to, żeby zniszczyć łowiectwo, które jako takie jest naszym dziedzictwem kulturowym. Nie tylko naszym, bo to nie jest dziedzictwo polskie, to jest dziedzictwo Słowaków, to jest dziedzictwo Niemców, całej Europy i całej cywilizacji. Trzeba mieć świadomość, że polowania z psami gończymi to jest integralna część jakby kultury całej ludzkości.
Od zarania dziejów człowiek polował z psami i pierwszą specjalizacją wśród psów polujących były właśnie gończe, których przedstawicielami są ogary, które dzisiaj z nami są na zagrodzie.
Dawaj, tak. Dawaj, no.
Dobry, dobrze, tak, dobry, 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 dawaj. Tak, dobrze, dobrze, tak. Dobrze. Dobrze. Tak jest, dobry pies.